Akcja!
Cześć, posiadasz może umiejętności aktorskie? Dobrze czujesz się przed kamerą? A może po prostu chciałbyś spróbować swoich sił w roli aktora bądź statysty do filmu? W tą sobotę nadarzy się do tego idealna okazja. trzynastego lutego w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących MERITUM w Siemianowicach Śląskich przy ulicy Katowickiej jeden odbędzie się casting do filmu "CHWILA". Film opowiada o wartościach takich jak miłość, przyjaźń i nienawiść, a raczej o tym, jak młodzież w naszym wieku traktuje takie wartości. Casting odbędzie się o godzinie dziesiątej na szkolnej auli. Podczas castingu będzie można napić się herbaty, poznać ciekawych ludzi, nauczyć się czegoś nowego i spędzić miło chwilę. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy serdecznie w sobotę do Meritum.
You and me, baby, making love like gorilla.